W pewnym mieście powstał sklep, w którym każda kobieta mogła sobie kupić męża. Miał 6 pięter, a jakość facetów rosła wraz z każdym piętrem. Był tylko jeden haczyk. Jak już kobieta weszła na wyższe piętro, nie mogła zejść niżej, chyba że po prostu do wyjścia bez możliwości powrotu. Wchodzi więc tam pewna babka, poważnie zainteresowana kupnem wspaniałego męża. Na pierwszym piętrze wisi tabliczka. Mężczyźni tutaj mają pracę. To już coś, mój były nawet roboty nie miał, pomyślała kobieta, ale zobaczę, co jest wyżej. Na drugim piętrze był napis. Mężczyźni tutaj mają pracę i kochają dzieci. Miło, ale zobaczymy, co jest wyżej. Na trzecim piętrze była tabliczka. Mężczyźni tutaj mają pracę, kochają dzieci i są niesamowicie przystojni. No, coraz lepiej, pomyślała, ale wyżej to musi być już super. Na czwartym piętrze można było przeczytać. Mężczyźni tutaj mają pracę, kochają dzieci, są niesamowicie przystojni i pomagają przy pracach domowych. Słodko i słodko, ale chyba wejdę piętro wyżej. Na piątym piętrze stało. Mężczyźni tutaj mają pracę, kochają dzieci, są niesamowicie przystojni, pomagają przy pracach domowych i są diabelnie dobrzy w łóżku. To niesamowite, wręcz cudowne, pomyślała kobieta, ale jak tu jest tak wspaniale, to co musi być piętro wyżej? Na szóstym piętrze bardzo zdziwiona kobieta przeczytała. Na tym nie ma żadnych facetów. Zostało ono stworzone tylko po to, aby udowodnić, że wam, babom, za cholerę nie można dogodzić. Zasubskrybuj mój kanał, daj lajka i zostaw komentarz. Dzięki.